Powiedziałam mu głośno i wyraźnie, że mam już dosyć tych jego zgadywanek i skoro nie potrafi postawić diagnozy, ma wypisać skierowanie do pulmonologa. Burzył się, dąsał, mówił, że to on kończył medycynę, a nie ja, że nie będzie marnował skierowań, ale w końcu uległ. Zasubskrybuj po więcej opowiadań. Trzy lata temu pochowałam męża. Miał tylko czterdzieści lat. Gdy na cmentarzu stałam z dziećmi nad jego trumną, nie mogłam uwierzyć, że odszedł. Zawsze przecież tak bardzo dbał o zdrowie. Wolny czas spędzał aktywnie. Latem biegał po parku, szalał z córkami na rowerze, zimą jeździł z nimi na łyżwach. Nie jadł byle czego, nie pił alkoholu, nie palił. Mówił, że dzięki temu dożyje późnej starości. Doczeka się wnuków, a może i prawnuków. Kiedyś byłam dumna, że tak odpowiedzialnie podchodził do życia. Dziś jestem zła. Wiem, że gdyby tak nie dbał o siebie, pił, a przede wszystkim palił, to lekarz pierwszego kontaktu byłby dla niego łaskawszy. A tak. Skazał go na śmierć. Lekarz nie widział potrzeby badań. Wszystko zaczęło się mniej więcej półtora roku temu. Michał zaczął kaszleć. Nie wyglądało to groźnie. Ot takie ekhe, ekhe. Nie chciał nawet iść do lekarza. Myślał, że mu przejdzie. Ale gdy po dwóch tygodniach kaszel nie minął, wybrał się do przychodni. Doktor stwierdził, że to nic takiego. Zwykły wirus, mnóstwo ludzi go teraz łapie. Poleżę w cieple, połykam witaminę C, popiję syrop i będzie dobrze, powiedział po powrocie. Nie było. Kaszel nie ustąpił. Chcąc nie chcąc, mąż znowu poszedł do przychodni. Wrócił z receptą na antybiotyk, bo tym razem pan doktor dla odmiany stwierdził, że to może jednak jakaś bakteria. Teraz to już na pewno szybko wyzdrowieje. Nie pamiętam, kiedy ostatnio brałem antybiotyk, więc lek na pewno zadziała, cieszył się mąż, a ja też miałam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy. Niestety antybiotyk się skończył, a kaszel trwał w najlepsze. Po pewnym czasie znowu wysłałam Michała do lekarza. Miałam nadzieję, że dostanie skierowanie na badania, w tym na prześwietlenie płuc. To wszystko za długo już trwało. Nic z tego. Dostał tylko silniejszy antybiotyk. Dlaczego nie upomniałeś się o skierowania? Napadłam na niego. Upomniałem się. Ale pan doktor powiedział, że nie ma potrzeby mnie prześwietlać ani dodatkowo badać. Bo nie palę papierosów ani nie pracuję w zadymionych pomieszczeniach, odparł. Nie podobało mi się to, ale cóż mogłam zrobić? Lekarz jest panem sytuacji, a jak się miało okazać, także życia i śmierci. Położyłam męża do łóżka i pilnowałam, żeby regularnie brał leki.
Niestety, zamiast oczekiwanej poprawy, z mężem było coraz gorzej. Kaszel tak się nasilił, że Michał chwilami nie mógł złapać tchu. Odwiedził przychodnię jeszcze kilka razy i zawsze wracał z kolejnym antybiotykiem albo wziewnym sterydem. Bo lekarz ciągle nie widział potrzeby wykonania dodatkowych badań. Byłam wściekła, że znowu dał się zbyć, lecz mąż mnie uspokajał. Wierzył, że wyzdrowieje i niczego złego nie podejrzewał. Jego kolega z pracy też tak długo męczył się z przeziębieniem, a w końcu doszedł do siebie. Z bólu i bezsilności chciało mi się wyć. Po prawie ośmiu miesiącach takiej zabawy miałam dość. Mąż czuł się coraz gorzej i teraz nie chodziło już tylko o to, że miał kaszel. Schudł, zmizerniał, słabł w oczach. Coraz trudniej mu się oddychało. Byłam przerażona, bo ze zdrowego, relatywnie młodego człowieka stał się niemal jego wrakiem. To nie mogło dłużej trwać. Dlatego na następną wizytę w przychodni wybrałam się już razem z nim. Bałam się, że znowu nie zawalczy o swoje i tym razem to ja zamierzałam to zrobić za niego. Lekarz chciał mnie wyprosić z gabinetu. Stwierdził z przekąsem, że Michał nie jest dzieckiem i nie potrzebuje opiekuna. Nie dałam się jednak wyrzucić. Powiedziałam mu głośno i wyraźnie, że mam już dosyć tych jego zgadywanek i skoro nie potrafi postawić diagnozy, ma wypisać skierowanie do pulmonologa. Burzył się, dąsał, mówił, że to on kończył medycynę, a nie ja, że nie będzie marnował skierowań, ale w końcu uległ. Myślałam, że najgorsze mąż ma już za sobą. Trafi pod opiekę lekarza z prawdziwego zdarzenia, który wreszcie postawi prawidłową diagnozę i go wyleczy. Pewnie nie trudno zgadnąć, co było potem. Z gabinetu specjalisty Michał prawie od razu trafił do szpitala. Okazało się, że ma raka płuc. A na ratunek jest już za późno. Gdyby mąż trafił pod naszą opiekę chociaż pół roku wcześniej, może by była jeszcze szansa. A tak ordynator rozłożył ręce. Z bólu i bezsilności chciało mi się wyć. Byłam przy Michale do jego ostatnich chwil. Wspierałam go, trzymałam za rękę. Gdy zmarł, poszłam do lekarza pierwszego kontaktu i podziękowałam mu za opiekę. Ten specjalnie się nie przejął. Stwierdził, że działał zgodnie z zasadami sztuki lekarskiej i że nie ma sobie nic do zarzucenia. Przecież mąż nie palił, zdrowo żył. Kto mógł przypuszczać, że ma nowotwór płuc? Zasubskrybuj po więcej opowiadań.